I proszę Państwa, oto obydwie jedenastki pojawiają się na murawie. Przywitajmy je oklaskami, rozgrzejemy ich jeszcze bardziej i zachęcam do sportowej walki o trzy punkty. W strojach zielono-biało-zielonych drużyna gości Podlasie Biała Podlaska. Stroje czerwone to Orlęta Słowek Radzyń.
I tak jak mówiłem wcześniej, na murawę obydwie jedenastki wyprowadzili arbitrzy dzisiejszego spotkania. Sędzią głównym jest Radosław Wąsik, a na liniach pomagać mu będą Michał Pastusiak oraz Sławomir Olucha. Arbitrów witamy gorąco i serdecznie na obiekcie w Radzyniu Podlaskim.
Jakoś się przemówiłem.
I oczywiście kibiców prosimy o gorący doping, bo to właśnie kibice są dwunastym zawodnikiem na boisku. czterdziesta druga minuta spotkania, bramka wyrównująca An zdobywają z numerem dziesiątym z rzutu karnego Marek Piotrowicz.
Proszę Państwa, w tym momencie zakończyło się pierwsze czterdzieści pięć minut. Wynik jeden do jednego. Przypomnę zdobywców bramek. Piąta minuta. Wynik otwiera.
I w tym momencie arbiter główny w dzisiejszych zawodach Radosław Wąsik kończy spotkanie dwa do jednego dla radzyńskich Orląt. Przypomnę zdobywców bramek. Piąta minuta.
Szczęśliwie wygrywają z Podlasiem.
Życzymy Państwu zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Wielkiej Nocy. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnym spotkaniu w Radzyniu Podlaskim. A będzie to miało miejsce, proszę Państwa, już dwudziestego drugiego kwietnia, godzina czternasta. Nasz kolejny rywal na własnym stadionie Strumyk Malawa. Dziękujemy Państwu jeszcze raz, do zobaczenia, do usłyszenia. A jeszcze może wynik spotkania równorzędnego. Partyzant Stal trzy do jednego. Spotkanie jeszcze trwa. Natomiast tak jak przypominałem, Radzyńskie Orlęta pokonały dzisiaj.
Można powiedzieć, że szczęśliwe to zwycięstwo, jednak byliście aktywniejszą drużyną w tym spotkaniu, no i chyba mimo wszystko zasłużone. No i brawo za twój dzisiejszy występ, bo to chyba twoje najlepsze spotkanie na razie.
Dziękuję bardzo. No, widać, że tworzyliśmy kolektyw dzisiaj wspólnie, wywalczyliśmy to zwycięstwo. Na pewno bardziej prestiżowe, bo to derby. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo zmęczeni i naprawdę e, będziemy mieli wesołe święta.
Udało się wywalczyć tego wicelidera, bo groziło niestety spadek na czwarte, piąte miejsce dzisiaj. No chyba mimo wszystko no, zostajecie w grze, bo to było bardzo ważne zwycięstwo w tym meczu w
Każdy mecz jest bardzo ważny, jak widzimy, tabela jest bardzo ściśnięta. Każdy walczy o punkty. My tak samo mówię, wychodzimy na każdy mecz, chcemy zdobyć trzy punkty. Nie zawsze to wychodzi. Dzisiaj jest super, że to wyszło. Super, że wygraliśmy.
Lepszego scenariusza to się nie dało dzisiaj tutaj wymyśleć. No.
No tak, no.
Mecz w sumie na remis, chociaż może Orlęta troszkę aktywniejsze, ale remis nie krzywdził żadnej ze stron. No bardzo ważna to gra.
No tak, myślę, że, że remis mógłby być na, na, na święto dla nas, zarówno jak i dla Radzynia. Z przebiegu meczu no nie było takiej drużyny, która powinna prowadzić. Mimo nam mecz się dobrze ułożył od początku. Nie potrafiliśmy za bardzo tego utrzymać, za, za szybko traciliśmy piłkę w pierwszej połowie, nie utrzymywaliśmy, nie graliśmy tego, co, co powinniśmy. No, nie wiem, ten karny, no... Chciał sędzia, to gwizdnął. Ja nie wiem, on mnie trzymał, ja też go trzymałem, to była walka w polu karnym, on się przewrócił. Nie wiem, no, no szkoda tego karnego, tak samo tej końcówki. Ostatnio też tutaj graliśmy z Radzyniem, znowu też w końcówce tyle, że wtedy na remis. No, no niestety, mamy smutne święta w tym roku i, i, i tracimy punkty w Radzyniu.
Dobra, dzięki.
I wesołych świąt.
No wesoło, ale mimo wszystko chyba no brawo za konsekwencje, ja to gra do końca, no bo byliście tak aktywniejszą drużyną, która bardziej chyba walczyła dzisiaj o to zwycięstwo, no ale mimo wszystko no mnóstwo, mnóstwo szczęścia tego. No gratulacje myślę.
No tak, no tak, nie ma co się oszukiwać. Pogoda w sumie dopisała bardzo dobre warunki do gry. Yy, tak jak mówiłem wcześniej chłopakom, że Podlasie przyjdzie naprawdę bardzo zmotywowane, dobrego trenera mają, do, bardzo dobrze drużyna poukładana. Fakt faktem, nie mieli tam trzech swoich podstawowych zawodników, ale to nie zmienia postaci, że to jest słaba drużyna.
Wiedzieliśmy od początku, że to będzie mecz walki, kto wygra w środku pola, yy, yy, przewagę będzie miał, to, to sobie stworzy więcej sytuacji podbramkowych. Dostaliśmy pierwszą bramkę praktycznie z niczego, to troszeczkę podcięło nam skrzydła, ale zorganizowaliśmy się dosyć szybko, rzut karny i chcieliśmy wygrać, mecz graliśmy do końca, no i fajne derby derbami wygraliśmy i to bardzo cieszy.
No, mimo wszystko Orlęta troszeczkę bardziej zasłużyły niż Podlasie, bo jednak prowadziły tę grę. Brakowało tego wykończenia ostatniego podania. Na szczęście tylko do dziewięćdziesiątej piątej minuty.
No ja też myślę, że zasłużyliśmy na wygraną, bo mieliśmy w sumie przez cały mecz przewagę poza tymi pierwszymi tam siedmioma, ośmioma minutami, żeśmy w taki trochę dziwny sposób, no i nieszczęśliwy, bo się okazuje, że bramkę samobójczo stracili. Natomiast później no mieliśmy już i sporo sytuacji, sporo akcji. Końcówka to już była zdecydowanie w naszym wykonaniu, nawet jeszcze jak grały Biała Podlaska w jedenastu, to była zdecydowanie na naszą korzyść. No dobrze, że strzelił bramkę, chociaż mówię, wcześniej mógł to Król jeszcze uczynić, mógł Andrzej Danielak, choć uważam, że <clears throat> dobry występ, bo ten rzut karny dobrze się zastawiał, także że... No ale generalnie cały zespół byliśmy troszeczkę osłabieni, ta, ta nasza dwójka y, środkowych obrońców, Adrian Zarzecki, Kazubski, no oni nie grają na co dzień ze sobą, jeszcze kontuzja Adriana, także no cięższe zwycięstwo jeszcze w takich dramatycznych okolicznościach, ale myślę, że i też mecz był przyzwoity, bo był w miarę szybki, było sporo strzałów, także...
Dzięki temu zwycięstwu utrzymaliśmy kontakt z liderem, ale chyba jeszcze ważniejsze jest to podejście psychiczne chłopaków, które teraz będzie no zupełnie inne przed następnym spotkaniem i to cieszy szczególnie. Udało się.
No ja cieszę się, że kolejny mecz jesteśmy zespołem, który lepiej wytrzymuje fizycznie i kondycyjnie, bo tak samo było mimo nawet tych słabszego meczu w Tomaszowie, to był pan na meczu i my żeśmy byli stroną atakującą. Oczywiście z tamtych ataków niewiele wynikało, natomiast no dzisiaj, dzisiaj udało się strzelić bramkę, ale tak samo i gratulacje dla Białej Podlaskiej, bo to, to są młodzi chłopcy w większości, którzy też zostawili sporo zdrowia na boisku i też byli groźnym przeciwnikiem. No później wzięła jednak troszeczkę, myślę, że jednak lepsza jakość nasza grania wzięła górę nad e, młodością.
Panie trenerze, w pierwszym składzie nie pojawił się Paweł Pliszka. Chyba to jeszcze dwukrotnie zmobilizowało go do tego, żeby, żeby to spotkanie przechylić na, na korzyść swojej drużyny.
No ja myślę, znaczy tak, tu tak trudno szukać podtekstów. My żeśmy grali w tamtej rundzie, graliśmy jednym napastnikiem. W tej chwili doszedł Andrzej Danielak. Ja wiem, że tutaj może niektórzy czują się troszeczkę zawiedzeni, że bramek nie strzela, no ale dzisiaj tak, ważny rzut karny, ważne, ważne rzeczy takie jak utrzymanie się przy piłce. Dzisiaj taki Juri mógł o wiele więcej gdzieś tam mieć tych sytuacji. I my mamy dwudziestu dwóch zawodników, nawet ta młodzież, która wchodzi, tak jak Wróblewski, który no mimo tej bramki samobójczej to grał bardzo dobrze, prawda? Czy Król, jak dzisiaj, no myślę, że, że jeden z najlepszych zawodników na boisku. Także tutaj Paweł też będzie dostawał swoje szanse, akurat na swoim boisku no trudno by było grać Przynajmniej rozpocząć mecz jednym napastnikiem, znowu jak mamy dwóch. Natomiast różnie będzie na wyjazdach. Wójcik jeszcze nie jest też taki do końca w pełni zdrowy, choć, choć też uważam, że bardzo dobry dzisiaj występ, bo to jest chłopak, który naprawdę piłkarsko jest na zaawansowany na wyższy poziom niż na trzecią ligę. Także no cieszę się, przed meczem powiedziałem, żeby zawodnik rezerwowy, który wchodził, jeżeli ma jakiś tam żal czy jakiś yy, niechęć do wejścia, bo jest, bo jest rezerwowy, no to lepiej niech nie wchodzi. No i okazuje się, że wszyscy, którzy wchodzą, to praktycznie nie ma na, na gorsze poprawienia tej jakości, tylko na lepsze. Także cieszy, a Paweł myślę, że jest doświadczonym zawodnikiem, zdaje sobie sprawę, że jest ważnym zawodnikiem, tutaj jest wychowankiem i, i też będzie swoje szanse dostawał, natomiast no, na ten moment ten skład, który wyszedł, grał też dobrze, no a bramka to też bym tak do końca nie, nie, no Paweł dobił, to wstał w tym miejscu, ale wcześniej już powinien Michalczuk tą bramkę strzelić i to była zasługa kilku zawodników, jakby Ptaszyńskiego, Michalczuka, Króla i, i Pawła.
Mhm. W, mówi pan, że ma pan dwudziestu dwóch zawodników. Je, dwadzieścia, a właśnie, ubyło jednego, czyli yy, Oczko.
Jeden teraz, przepraszam. Czyli oczko, no być może się okaże tak, że będziemy któregoś młodego chłopaka dołączali, bo jest coraz więcej tych, tych młodych zawodników, którzy naprawdę dobrze się prezentują w juniorach. No to jest jeszcze troszeczkę inny poziom tutaj trzecia liga, ale myślę, że jest nawet tych dwudziestu jeden, że każdy z tej ławki, który dzisiaj by wszedł, to nie zagrałby źle, także, także ci, co są na boisku, oni prezentują na razie może troszeczkę wyższe umiejętności, doświadczenie większe, także w tych momentach, w których gramy jeszcze, w tym, no ważą się losy tych, tych, tych wszystkich miejsc w tej trzeciej lidze, no to jednak ci starsi zawodnicy, no tak jak znowu kolejny raz Paweł Borysiuk dzisiaj był chyba zawodnikiem w pierwszym także oni, oni na ten moment mają jakby małą przewagę nad młodzieżą.
W drużynie zabrakło Łukasza Kępy. Czy, czy jest to osłabienie drużyny?
Wie pan co, nie chciałbym się w ten sposób wypowiadać, bo tak, Łukasz Kępa to jest naprawdę dobry zawodnik. Natomiast no i jakieś tam wszystkie takie rzeczy związane z jego ostatnim graniem nie, nie zadowalały tutaj zarządu klubu. No i po prostu został jakby <laughs> odsunięty od zespołu. Także nie chciałbym się wypowiadać, bo, bo mówię, to jest chłopak, który umiejętności piłkarskie ma duże, natomiast no, jakieś tam inne sprawy trzeba do zarządu.
A właśnie, czy to były też sprawy pozaboiskowe?
A ja nie wiem, ja tu powiem szczerze, nie chciałbym się wypowiadać, bo teraz jest, no, jest też taka sytuacja, że jest jakby klub jest w dużej części finansowany, sponsorowany przez zawod- ludzi prywatnych, którzy, którzy mają też prawo ocenić zawodnika i zresztą Radzyń to jest mała miejscowość, więc wiadomo, że różne jakieś tam głosy i pewnie na tej podstawie też jakaś tam decyzja była podjęta, natomiast yy, no, szkoda, szkoda w sensie takim, że to był chłopak o dużych umiejętnościach, natomiast jak się okazuje, no nie ma ludzi niezastąpionych.
Dobra, dziękuję. I jeszcze fotkę bym.
No smutne święta w tym roku niestety, bo całkiem fajnie to wyglądało, jeśli chodzi o jakość samej waszej gry, no ale zabrakło tej konsekwencji i wykończenia chyba i trochę szczęścia chyba jednak mimo wszystko.
No tak, ostatnio nie, przy, nie pomaga nam szczęście wcale. No ale cóż, liga trwa i trzeba walczyć w następnych spotkaniach.
Tabela jest tak wyrównana, czołówka jest y, tak ściśnięta, mówiąc wprost, że tak naprawdę ta jeszcze jedna porażka o niczym nie świadczy.
No tak, no ale wiadomo, góra odskakuje, my spadamy w dół, no.
Ale tym niemniej jest bardzo szkoda w derbach. Mhm.
Trzeba walczyć w następnych meczach o okrągłość, jeszcze dwanaście bodajże meczów, czy jedenaście, więc dużo punktów do zdobycia, więc można jeszcze pójść w górę spokojnie.
Gdyby twój strzał był troszeczkę bardziej może precyzyjny w pierwszej połowie na początku meczu, może ten, to spotkanie by się inaczej potoczyło, no ale mimo wszystko, no Stężała jest dobrym fachowcem, co by nie mówić.
No śmiechem, żartem, no. Nie miałem, no jest dobrze, jest dobrze, no śmiechem, żartem nie miałem prawego buta założonego nawet, bo wcześniej mi spadł i tak nie mogłem ustabilizować prawej stopy na podłożu, no ale jak wyszło, tak wyszło, no. Stężała obronił, brawo dla niego.
Dobra, dzięki.